Ewolucja wiązań chustowych. Jak one się zmieniają? Dlaczego warto być na bieżąco? Posłuchajcie, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo istotny materiał. Cześć, ja nazywam się Monika Osińska Żabka, jestem certyfikowaną doradczynią noszenia dzieci i dzisiaj chciałabym szczególną Waszą uwagę zwrócić na to, żebyście uczyli się aktualnej konstrukcji wiązania. Dlaczego o tym mówię i skąd w ogóle ten temat? Taka trochę dygresja, trochę cofnięcie się do tyłu, żeby no, trochę naświetlić Wam ideę tego, co chcę Wam powiedzieć. Kiedy ja zaczynałam nosić moją starszą córę, to było dwanaście lat temu, konstrukcja wiązania kieszonki zupełnie była inna w stosunku do tego, co można zobaczyć dzisiaj na filmach, na zdjęciach. Kiedy urodziła się moja druga córka siedem lat temu, no to też była zupełnie inna konstrukcja wiązania niż to, czego uczyłam się pięć lat wcześniej. Kiedy w dwa tysiące szesnastym roku uczyłam się na kursie dla doradców noszenia dzieci, uczyłam się znowu czegoś innego. To były kolejne dwa lata, które poniekąd były przepaścią, jeśli chodzi o konstrukcję noszenia i, na, i sposoby na to, w jaki sposób postrzegamy pewne wiązania, w jaki sposób e, dobieramy je do rodziców. To była już kolejny, kolejny, trzeci dla mnie etap, e, kiedy te wiązania się po prostu zmieniały i mój pogląd na temat tych wiązań się zmieniał. Ale uwaga, mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi i te wiązania znowu są inne. Pierwszy mój film z wiązaniem kieszonki, bo to ten przykład chciałabym Wam przytoczyć, jest bodajże sprzed czterech lat. Drugi mój film, ten chyba najpopularniejszy z wiązaniem kieszonki, liczy sobie już lekko dwa lata. I uwaga, lada chwila powstanie kolejny, nowy film i zobaczycie, że te wiązania ewoluują. Zupełnie inaczej pokazywałam Wam cztery lata temu, co innego, na co innego zwracałam Wam uwagę dwa lata temu, a zupełnie na co innego zwrócę uwagę w najnowszej konstrukcji wiązania kieszonki. I teraz, moi drodzy, na co jeszcze chcę zwrócić Wam uwagę? Wiedza doradców noszenia też powinna iść w tym samym kierunku, w jakim idzie ewolucja tych wiązań. Doradcy powinni uczyć Was najnowszych konstrukcji i najświeższej wiedzy. Sprawdzajcie to, czy kiedy Wasz doradca ostatnim razem aktualizował swoją wiedzę. Bardzo ważna kwestia. To tak Taka mała dygresja. Dlaczego to jest takie istotne? Dlatego, że my cały czas edukujemy się. Edukujemy się od specjalistów, edukujemy się od ortopedów i wiemy, jak wspierać rodziców, którzy borykają się z dysplazją u malutkich dzieci, z innymi ortopedycznymi przypadłościami maluszków. Szkolimy się u fizjoterapeutów, szkolimy się u psychologów, szkolimy się u doradców, u fizjoterapeutów integracji sensorycznej. To wszystko bezpośrednio wpływa na wasze dzieci. I moja bardzo szeroka wiedza, moje bardzo szerokie spektrum, którym się interesuję, mając na uwadze pracę z, z rodzicami i malutkimi dziećmi, jest bardzo istotne, bo w noszeniu tego malucha wiele tych tematów nam się kumuluje. Kumuluje nam się, kumulują nam się problemy neurologopedyczne, kumulują nam się problemy, problemy na przykład no, z karmieniem, kumulują się fizjoterapeutyczne, ortopedyczne i wszystko to spotyka się u doradcy noszenia. I wszystko to spotyka się w chuście i jeżeli doradca potrafi te tematy ze sobą pożenić i potrafi wyciągać wnioski z pracy z rodzicem, ale też pracy ze specjalistami, to jest to naprawdę bardzo dobry doradca. I doradca, który na pewno e, nauczy Was najświeższych, e, najświeższej wiedzy i najbardziej prawidłowego noszenia Waszego dziecka. E, dlatego zwracam Wam szczególną uwagę na przykład na takie mankamenty, e, jeśli chodzi o wiązania, jak na przykład nakładanie chusty czy nosidełka na głowę dziecka, jak robienie wałeczków z chusty czy, e, czy z pieluszek, bo i takie wiązania na YouTubie znajdziecie, one cały czas tam są, tylko nikt nie patrzy, ile lat temu te wiązania zostały tam dodane. One się po prostu zmieniły, one się zdezaktualizowały. Zwracajcie uwagę na to, z kiedy jest film, z którego się uczycie. Bardzo, bardzo jest to istotne i bardzo, bardzo jest to ważna wiedza dla Was jako rodziców. To, że powinniście, czy, czy, czy no my uważamy, że warto skorzystać z pomocy doradcy noszenia, to jest jedno, ale jeżeli już korzystacie z filmów na YouTubie, korzystajcie z tych, które mają możliwie najświeższe daty dodania, a nie tych, które wyskakują Wam jako pierwsze, bo mają trzydzieści czterdzieści tysięcy wyświetleń. Tylko popatrzcie, że on pochodzi na przykład z roku dwa tysiące ósmego, dziesiątego czy piętnastego, gdzie od tego czasu, no tak na dobrą sprawę, ewolucja wiązania była no rewolucyjna. Dlatego bardzo, bardzo istotne jest, żebyście zawsze patrzyli na świeżą wiedzę, na wiedzę doradców, którzy się kształcą. Zwracajcie na to uwagę, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo istotna kwestia. To jest zdrowie i bezpieczeństwo waszych maluchów. To jest wasze przekonanie, że pracujecie z ludźmi kompetentnymi. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że ten materiał trochę otworzył Wam oczy. Myślę, że niewiele Was jako rodziców nauczył technicznie, natomiast powinien po-, pomóc Wam odnaleźć te dobre materiały. Jeśli nie do końca wiecie, czy dane konstrukc-, dana konstrukcja wiązania jest sensowna, czy warto na nią zwrócić uwagę, poniżej macie kontakt do mnie na Facebooku, na Instagramie czy mailowy. Odpisuję na wszystkie maile. Piszcie, bo naprawdę to jest zdrowie i bezpieczeństwo Waszych maluchów. Z mojej strony to tyle. Do zobaczenia.